Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Aniu. Czytam sobie maila. Czy powinna się Pani, by się wprowadził? Co czuje, co myśli? Dobra. Ania, no. Dwa skorpionki, to chociaż cele macie Państwo takie same. I odbieranie świata. Tak troszeczkę tutaj odczuwam, że takie działanie na siłę. Tylko nie wiem, czy to dotyczy Pana, że na siłę się chce wprowadzać, czy Pani odczuwa te jego chęci, jako że robi to na siłę, bo tak naprawdę no, wcale do końca Pani nie jest tutaj przekonana. Szuka Pani jakiegoś kompromisu, konsensusu, takiego rozwiązania, które by satysfakcjonowały obie strony. W kartach mi się pokazuje również, że tutaj ktoś komuś mocno dokuczył, ale ta sytuacja jakby się tu z tym umiarkowaniem normuje, dochodzi do jakiegoś balansu. Nie wiem, czy już dokuczył i tu karty pokazują przeszłość, czy za chwileczkę to nastąpi, tak? Mamy odwróconą kartę Świat jako kartę taką patronującą, z odwróconym rydwanem. Jeśli ktoś tu chciał gdzieś wyjeżdżać, to najprawdopodobniej nie dojdzie do tego wyjazdu. Ale nie tylko zestawienie tych kart może mówi o wyjeździe, tak? To są również wszelakiego typu ograniczenia tego typu, że chce człowiek ruszyć do przodu, a jednak coś tutaj się dzieje, blokuje, coś jest nie tak. No jeszcze w trzeciej wersji, już takiej wprost, może o jakiś samochód chodzić, kupno, sprzedaż czy kupno, do którego nie doszło, nie dojdzie, jakieś tam plany, ale jakiś problem z tym jest związany. No dobra, ale trzymajmy się uczuć. Intencje Pana, uczucia Pana do Pani.
Znowu ta odwrócona królowa buław. I wie Pani co? No to już po tej pierwszej karcie to ja bym powiedziała, że może ten pan troszeczkę podchodzi do tego związku jako do związku póki co jeszcze polegającego na takim romansie. No, może przerodzonym już w jakieś tam wspólne zamieszkanie czy coś, ale tak romansowo. No, poza tym jest tu, chciałam duża zazdrość pokazana. Wybitnie. Człowiek bardzo o panią zazdrosny, także na razie po jednej karcie mogę powiedzieć tyle. Zazdrosny, chorobliwie zazdrosny. O, patrzmy dalej. Pani uczucia do tego pana. Dziesiątka buław. No też lekko nie jest. Tak jakby to uczucie zaczynało pani ciążyć, o ile to w ogóle jest relacja oparta na uczuciu. Być może ciąży pani taka postawa bardzo, bardzo roszczeniowo zazdrosna, tak? <clears throat> Jaką postawę ten pan będzie prezentował wobec pani? Ósemka buław. To jest znowu karta flirtu, romansu, ale również kontaktu i takiego przyspieszenia. Znowu karta związana z ruchem. Może on chce, żebyście gdzieś pojechali, zamieszkali razem, coś w tym stylu. Czy on by się może chciał ruszyć, przeprowadzić? A co go najbardziej absorbuje teraz? Decyzje finansowe. On jest zdecydowany na ten ruch, bym powiedziała. Zdecydowany. Pani postawa wobec tego pana. I co panią najbardziej w tym wszystkim absorbuje? Zaczyna pani sobie zdawać z czegoś sprawę. Na początku to coś, z czego sobie pani w końcu zda sprawę, było w sferze takiej głęboko myślowej, wyobrażania sobie, tak? Natomiast teraz te pani myśli zaczynają przybierać jakiś określony kształt. To, co być może pani myślała, to, co podejrzewała, to, w jaki sposób widziała pewne rzeczy, a co nie do końca chciała pani przyjąć do swojej świadomości, teraz zacznie nabierać kształtu.
To już musi Pani sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie to konkretnie były myśli. No, bo mogą być myśli, no dobrze, co ja mam wybrać? To, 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 to czy tamto, czyli 10 pomysłów naraz. A czy to będzie dobre? I przemyślenia na każdy z tych tematów. A im więcej Pani jakby się dowiaduje, jakieś szczegóły do Pani będą docierać, informacji, tym bardziej ten Pani pogląd będzie się klarował i tym bardziej właśnie Pani się będzie utwierdzać w przekonaniu, no, że w końcu trzeba zdjąć przepaskę z oczu, nie udawać, że czegoś Pani nie widzi, tylko na podstawie tego, że widzę, to decyduję. Co ten Pan ma w myślach? Karta siły. No właśnie. No Pan uważa, że ze wszystkim sobie można poradzić, tak? Tak jak na początku zaznaczyłam, że robienie czegoś na siłę mi się tutaj pokazuje, powiedziałabym, że właśnie na siłę to będzie robił ten pan, tak? Jakby uważając, on sam tak myśli, dobra, jakoś to się poukłada, jakoś to się wszystko zorganizuje. Także to jest również taka gotowość na zmianę i na pokonywanie jakichś przeciwności, tak? To może być również karta stricte siły, że facet jakąś tam krzepę ma i że dzięki tej sile on może zrobić to, to, to i tamto, nie? Co pani ma w myślach? No właśnie, ósemka mieczy. To jest takie troszeczkę, czuje się pani może jak osoba lekko osaczona, bo pani versus ta siła i moc może właśnie dawać takie poczucie osaczenia, prawda? To jest też taka myśl, że troszeczkę jakby się pani znalazła w potrzasku i generalnie sama być może się pani w ten potrzask jakoś wpakowała, tak? No i teraz szukać będzie pani wyjścia. <clears throat> W myślach będą się gromadzić argumenty na nie. To przeszkadza tamto, tamto. Tu się czuje jakaś, nie wiem, jakby panią ktoś łańcuchem za nogę do krzesła przykuł albo kaloryfera, obojętnie. Taka właśnie jest energia człowieka w ósemce mieczy. I proszę zobaczyć, ta osoba ma oczy zasłonięte, a tu jest taki znak, żeby przejrzeć na oczy. Przejrzeć na oczy. Dobra, dla pani wkrótce. Nie, po stronie pana, przepraszam. A nie, już jak miało być tak, to niech będzie tak. Dla pani wkrótce, dla pana wkrótce.
Co Was łączy lub może podzielić? Karta Słońca. I przed Wami karta rodziny, Królowa Kielichów. Bardzo pozytywne karty, te trzy końcowe, które wyjęłam. I myślę, że patrząc już teraz na cały ten rozkład, powiedziałabym, że w Pani jest lęk, ale ten lęk da się jakoś wygładzić. Może właśnie, jeżeli wyszłaby Pani z tego świata takiego myślenia pobożno-życzeniowego i skupiła się na rozwiązaniu konkretnej sprawy i zauważyłaby Pani efekt, przede wszystkim taki, że ten mężczyzna Panią wspiera, że ten mężczyzna uczestniczy, no bo jednak jest tutaj karta siły, tak? Że ma siłę przebicia, że ma możliwości, że ma pracę, że się stara, że finansuje, że wspiera. To taki jakby test, przeprowadzenie takiego testu, czy uzmysłowienie sobie, tak? Że to poczucie lęku, poczucie zagubienia jest tylko Pani odczuciem subiektywnym. Rodzi mi się tutaj też troszeczkę takie starcie, <clears throat> że Pani uważa, że to wszystko nie przebiega tak, jakby Pani sobie zarządziła, jak Pani zarządziła, tak? No macie silne charaktery, oboje, bo i teraz i u Pani też ta karta tej siły, to o czym mówiłam, że coś na siłę, ale u Pani odwrócony cesarz również mówi o takim działaniu na siłę, krótko mówiąc. Czyli na zasadzie nie czuje Pani do końca może zaufania do tego Pana, więc to, żeby w końcu zacząć jakby bardzo realnie, optymistycznie patrzeć na świat, to tak jakby Pani do siebie musiała do tego przymusić jakoś, tak?
Ten pan, Królowa Kielichów, to jest karta Skorpiona, mamy tu kartę rodziny, więc to są bardzo, bardzo fajne karty na przyszłość, bardzo rodzinne karty. Karta Słońca, zielone dla Was światło. Karta Kochanków, jeśli chodzi o postępowanie tego pana, może mówić o jakimś wyborze, że ten pan ma jakieś dwie opcje. Dwie opcje, ale ta dwójka denarów odwrócona mówi, że on będzie stabilny w swoich decyzjach. Najbardziej, proszę Pani, jakby z tych wszystkich kart, to ta odwrócona królowa buław, jeśli chodzi o uczucia. To mi przeszkadza. No przede wszystkim zazdrość. No ta chorobliwa zazdrość. Nie można być chorobliwie zazdrosnym o drugiego człowieka, bo to potrafi zrujnować każdy związek. Poza tym rysuje mi się tu bardzo duża seksualność tego pana. On szuka, dla niego potwierdzeniem uczucia jest seks. Tylko i wyłącznie. No jeśli tego by zabrakło, no to on się nie za bardzo tutaj będzie miał wątpliwości, tak? Czy pani kocha, czy nie kocha. Ale te karty, no, szczególnie te mówiące o przyszłości. Królowa Kielichów, bardzo ładna karta, karta matki, takiej osoby z uczuciem, uczuć, bo to już są wasze wspólne karty, więc Królowa Kielichów się troszczy, zajmuje, ona jest jak cesarzowa. Taka bardzo opiekuńcza, troskliwa, uczuciowa, więc to by było pozytywne. A wracając jeszcze do karty kochanków, która mówi o decyzji, o wyborze i w tych uczuciach ta królowa buław versus pani, śmiem mieć również podejrzenie, że do tego pana odezwał się ktoś z jego, może tak być, może, podkreślam, może, ale jakby to nie jest oczywista interpretacja tych kart. Po prostu zastanawia mnie połączenie karty kochanków z tą odwróconą królową buław. Że do tego pana odezwał się ktoś z przeszłości, natomiast decyzja jego jest taka: poradzę sobie z tym, jestem zdecydowany na tworzenie związku z Anną, a nie z panną X, prawda? Więc tutaj no być może ktoś się odezwał, ale jakby to po nim tak spłynęło jak woda po kaczce.
Jeszcze Pani pyta, <clears throat> czy tutaj to wprowadzenie tak na już to jest dobry pomysł? No myślę, to jest, jakby jeszcze cały czas można coś przedyskutować, można coś wybrać, można się jeszcze na coś zdecydować. Proszę Pani, da się pozałatwiać sprawy związane z tą przeprowadzką. Myślę, że coś jeszcze tu mi... Albo jakby proszę powiedzieć temu panu o wszystkich swoich wątpliwościach, nie trzymać niczego w tajemnicy. Albo tu czyjaś matka lub babka w tej całej sprawie też jakąś tam rolę odgrywa, ale generalnie ten temat przeprowadzki tak, jak najbardziej do zrealizowania. I jeszcze tak szybciutko. Intencje, szóstka buław. Co Pani myśli, dziesiątka denarów. Czego od Pani oczekuje? Co sam wnosi królowa denarów. I na przyszłość. Proszę Pani, no tutaj rysują mi się takie dwie opcje naprawdę przyszłości i wszystko zależy od Pani. Proszę pamiętać, że tarot to nie jest, on nie decyduje za Panią, Pani decyduje sama. I teraz w zależności od tego, co Pani zrobi, jak się Pani tutaj zarządzi, to taka przyszłość między Państwem będzie. Opcje na stworzenie rodziny i domu są, ale oczywiście to się samo nie zrobi, prawda? Troszeczkę mnie tutaj zależy, co Pani weźmie pod uwagę. Troszeczkę mnie tutaj zastanawiam się nad tym, bo ten pan myśli o Pani jako o takiej osobie zabezpieczonej majątkowo <clears throat> i dzięki temu ten pan będzie mógł to wykorzystać, to zabezpieczenie majątkowe. Dziesiątka denarów, co on o Pani myśli? Dziesiątka denarów to jest karta <clears throat> dobrych finansów, to jest karta majątku rodzinnego i on od Pani oczekuje jakichś może prawnych działań, to jest raz, a dwa takiej postawy, że zaplanuje Pani coś i konsekwentnie będzie Pani to realizować, tak? Król Mieczy to jest taka dojrzała postawa osoby planującej, poważnie planującej, poważnie podchodzącej do życia. Co sam wnosi energia Królowej Denarów, a no to jest okej karta. To jest karta stabilności, stabilizacji. Oby, nie wiem, razem w pakiecie ze sobą swojej mamusi nie przywiózł na przykład. No ale to tak. Natomiast te trzy karty, które w tym momencie wyjęłam, mówią tak. Wszystko, co Pani zrobi, co Pani zaplanuje, musi być jasno i wyraźnie powiedziane. Jeżeli by Pani planowała związek małżeński z tym człowiekiem, teraz to nie jest jakby nic niewłaściwego, podpisuje się jakieś ugody małżeńskie, intercyzy, nie wiem, coś takiego zabezpieczającego majątek, prawda? Więc należałoby to uzgodnić wcześniej i zrobić. I jasno i wyraźnie komunikować swoje potrzeby, swoje stanowisko i szukać konsensusu, jeżeli Pani chce. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że trzymanie czegoś w tajemnicy będzie, obojętnie czy będzie Pani to robić, czy ten Pan, trzymanie czegoś w tajemnicy będzie powodować, może spowodować takie zapędzenie się w kozi róg i zagmatwanie, co nie będzie dobre dla tej relacji. I w momencie, kiedy to by się jakby okazało, wyjaśnione zostało, mogłoby być przyczynkiem do powiedziałabym, mocnego wstrząśnięcia w posadach waszej relacji, tak? No to myślę, że tyle. Tak jak Pani powiedziałam, że karty, one nie decydują za Panią. Pani musi to zrobić sama.
Szanse na relacje z tym człowiekiem są, na stworzenie rodziny są, no tylko generalnie ważna jest rozmowa to raz oraz Pani przekonanie, że to jest człowiek godny zaufania i tak proszę manewrować różnymi sprawami, żeby dać jemu się wykazać, tak? Żeby był konkretny rezultat tego, co on robi. Nie tylko, że mówi, że zrobi, ale robi to, co powiedział, że zrobi. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.